Siemanko YouTube. Jest dosyć wcześnie, jak na mnie. Nie będę mówił, która godzina, bo dla normalnego człowieka nie jest aż tak wcześnie, jak dla mnie. Ale fakt, faktem wstałem, udało mi się wstać. I właśnie będę jadł pierwszy posiłek. I to będzie kolejny filmik z serii Dzień Jedzenia na Masie. Po Sakerze, właśnie zobaczycie mój dzień Jedzenia. Chciałem powiedzieć, żebyście nie hejtowali mojej brudnej masy, bo to jest tylko okres przejściowy. Jeżeli nie zrobię dobrej formy, to wtedy możecie hejtować, ale będę się starał. Tu jeszcze może pokażę, że urosły mi trochę nogi. Nie przez to zjebane HTC może nie być widać, ale... Kurde. No ale w każdym razie nogi mi trochę urosły. To jest zaleta szybkiej. Porządnej masówki. Tutaj widzicie karton z resztkami koszulek, wczoraj trochę pakowałem. No dobra, przejdźmy do pierwszego posiłku. Są to płatki Nesquik z mlekiem, z białkiem. Białka jest około 60 gramów. To jest dosyć dużo, ale w ciągu dnia mam problem z nabiciem białka. Dlatego, gdzie mogę, to sobie dorzucam ten proch. I prawdopodobnie zjem jeszcze to jajko. Nie, nawet nie sprzątałem, bo wczoraj w nocy yy, jadłem kilka jajek. Jedno zostało, no to zjem dzisiaj. Także czekajcie na kolejne posiłki. Postaram się dzisiaj nie jest za dużo śmieci. Ogólnie, ogólnie ostatnio nie mam na nie tak ochoty. Także może, może coś będzie lepszego niż same batoniki i chipsy kolejny posiłek, czyli mięso wołowe, makaron i sos. Wczoraj akurat kupiłem mięso mielone w Simply. I wczoraj miałem zrobić, ale robię dzisiaj także dobrze, bo zobaczycie na tym filmie jakiś normalny posiłek. Kolejny normalny posiłek, a nie żadne chipsy. Także dziś nie będę miał problemu z ubiciem białka, bo to jest 500 gramów mięsa. Producent deklaruje do 7% tłuszczu, także nie jest źle. No i tu chyba jest ze 150 g makaronu. Także to jest dosyć spora porcja, na dwa razy będę to jadł albo i na trzy, bo nie jestem jakoś super głodny jeszcze. Drodzy widzowie, jesteście świadkami miejsca, gdzie miał miejsce gwałt na czoko. Na batonach czoko z biedronki 100 g batonów czoko ma 510 kalorii. Następne to już będzie kontynuacja mięsa. I może jakieś tosty. Na pewno jeszcze jakieś węgle, bo białka już nie potrzebuję. Także to już w sumie by było razem 2,500 tysiąca kalorii, jeżeli zjem to mięso z makaronem. I powiem szczerze, że jakoś specjalnie nie chce mi się już jeść. Plan jest taki, żebym miał około 3000 tysiąca kalorii. Widzę. Jeżeli zszedłem na 3200-3000, ta waga ostatnio powoli mi idzie w dół. Po prostu od stycznia zaplanowałem sobie redukcję, ale z drugiej strony już nie chcę łapać więcej masy. Więc jeżeli troszkę zejdzie do tego stycznia, to jak dla mnie nie ma problemu, ale od stycznia już zaczynam liczyć porządnie. Teraz jeszcze to jest w ten sposób, że niektóre produkty liczę na oko. No także zobaczymy jak to będzie, ja z jaką wagą zacznę w styczniu. Możliwe, że jeszcze z kilogram poleci w dół przez te 2-3 tygodnie, zobaczymy. No i ostatnie co zjadłem to jedyne 7 kostek ptasiego mleczka, przez cały dzień byłem najedzony. Na pewno nie zjadłem więcej niż 3000 kalorii. Zresztą to zaraz zobaczycie, podliczę wszystko, podsumuję. Na pewno niedużo nie węgli też zjadłem, ale nie było to przeszkodą, bo dzisiaj miałem dziennie treningowy, także ten apetyt też był mniejszy nieco. No ale staram się trzymać jednakową kaloryczność. Ja tu jeszcze wyjąłem, pokażę Wam jakie suplejem. Witamina C około posił... między posiłkami, czy tam po posiłku sobie jem. Yy, I witaminy. Tu mam na noc i na dzień, ale zwykle nie jem dwóch kapsułek albo w ciągu dnia sobie coś łyknę, albo na noc. No i kreatyna, którą stosuję już ponad dwa tygodnie i myślę, że jest widoczna poprawa. Yy, Cały czas z siłą do przodu. Także takie trzy rzeczy sobie biorę i oczywiście białko. A białko to, wiadomo, ja to traktuję jako jedzenie, nie suplementację. Jeszcze korzystając ze światła, pokażę Wam, że minogi urosły. Dobra, także możemy zabrać się za podsumowanie. Nie wiem, może dam screena, bo tu strasznie Dobra, także zacznijmy od analizy tych moich makrosów Mamy niecałe 300 węgli, 100 tłuszczu i 200 białka Czyli z białka jestem bardzo zadowolony, że udało mi się wyciągnąć 200, bo zwykle No, dzisiaj generalnie białko białko mam tak wysoko z powodu dużej ilości mięsa jakie zjadłem ale zwykle rzadko jest to powyżej 1,5 grama ostatnio nad czym polewam 100 tłuszczu 100 tłuszczu to jest też dosyć dużo, ale z, zwróćcie uwagę, że było tylko 300 węgli na masę to jest mała ilość także 300 węgli hmm, to troszkę więcej tłuszczu myślę, że mi tutaj nie zaszkodzi. Wiadomo, im więcej mamy węgiel, tym powinniśmy mniej tłuszczu trzymać i odwrotnie. No i 2800 kalorii, czyli można powiedzieć, że trochę mniej niż planowałem, bo planuję jeść teraz około 3000. I porównując do 2-3 tygodni wstecz. Myślę, że ważę z półtora kilograma mniej, ale w tym czasie obniżyłem kalorie znacząco, ponieważ pod koniec masówki już byłem, e, czułem się jak taki świniak e, gruby i nie ograniczałem w ogóle jedzenia, nie kontrolowałem tego, także myślę, że spokojnie 4000 tysiące mi tutaj wychodziło. Także powoli, powoli przez okres trzech tygodni zszedłem do tych 3300 i myślę, że utrata 1,5 kilograma jest spoko. Ja, ja redukcję planuję zacząć od stycznia, ale po prostu już nie miałem siły ani ochoty jeść w ten sposób jak wcześniej, także waga jak na koniec masówki mi odpowiada aktualnie. I no co? Ja się cieszę, że udało mi się zrobić kilka kilogramów mięśni, bo na pewno się udało. Jak widzicie, nogi mi urosły, barki również i nie mam na co narzekać. Dzięki za, jeżeli ktoś dotrwał do końca, wiem, że mówię troszkę w zamolony sposób, ale jeżeli dokończyliście oglądać ten filmik, to jestem wdzięczny i czekamy na filmikowcy. Pozdrawiam.